Rytm, jak w każdej. No każdy, jak Ozzy Osbourne, jak, jak Deep Purple, jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Proste, Highway to Hell. Zamierzchłe czasy, stodoła, e, siekiera jeszcze z budzym, e, czyste zło. No to właśnie jest ten Black River, tak. Chyba koncert Rage Against the Machine dawno, dawno temu, pierwszy koncert Rage'ów na, w Polsce na warszawskim Torwarze. Strasznie dziwny, dłuższe przerwy między utworami niż, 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 niż kawałki. Dziwny bardzo. No właśnie nie wiem, to jest chyba choroba psychiczna. To wszystko inne, całe życie.